Latarnia morska w Rozewiu jest wyjątkowym obiektem na mapie gminy Władysławowo, ponieważ jest to cały obszar w Blizarium Rozewskiego, najbardziej uczęszczanym miejscem turystycznym na terenie gminy Władysławowo. Rocznie do tego miejsca wędruje sto dwadzieścia tysięcy turystów. Latarnia morska w Rozewiu to jest pewnego rodzaju legenda. Legenda, ponieważ liczona już w setkach lat. Legenda ludzi, którzy pracowali, byli związani tutaj z, z północnymi Kaszubami, ale to też historie, które są również tragicznymi, jeśli chodzi o te czasy międzywojenne. To setki osób, które uczestniczyło w, w jej opiece, tak można powiedzieć, przez te dwieście lat, które jubileusz dzisiaj obchodzimy. Myślę, że każdy Polak wie, jak wygląda i gdzie się znajduje latarnia morska w Rozewiu. Jesteśmy z naszej jubilatki po prostu dzisiaj bardzo dumni.
Proszę Państwa, jesteśmy w zabytkowym obiekcie, dwieście lat to dość sporo. Obiekt należy do e, oznakowania nawigacyjnego. To oznakowanie nawigacyjne, proszę Państwa, dla mnie, marynarza, stanowi taki element, bez którego nie można by było prowadzić bezpiecznie żeglugi, bez którego nie można by było dotrzeć bezpiecznie do portu i do miejsca przeznaczenia. My jeszcze z tej e, starej szkoły morskiej żeśmy się uczyli nawigacji tak zwanej terestrycznej, a więc rozpoznawaliśmy obiekty lądowe, patrzyliśmy, jak wygląda latarnia, na jakie kolory jest pomalowana, jaką ma charakterystykę świateł. No i trzeba było wykonać pozycję nawigacyjną z namiarów najlepiej kilku i ta pozycja była bardzo dokładna.
Teraz latarnia, praca latarnika polega na dozorowaniu urządzeń światła, różnych urządzeń jak D G P S. Kiedyś, no kiedyś było więcej jakby mechanicznych rzeczy, jak elektrownia parowa, radiolatarnia, która pracowała, którą latarnik nadzorował, lampy, no wcześniej były naftowe, to też musiał obsługiwać takie. No, także w tej chwili można powiedzieć, że jest nam, nam mniej pracy, ale odpowiedzialność jest dalej taka sama. Ja latarnię rozewską pamię-, znaczy znam od dziecka, bo mój ojciec pracował tutaj od siedemdziesiątego drugiego roku i ja z ojcem pracowałem i pracuję nadal, także pracuję ponad dwadzieścia lat. I powiem, że no, ja nie widzę innej pracy. Co można życzyć? Żeby latarnia była użyteczna i, i, i żeby ci latarnicy stali na straży.